Powiem Wam, że śmiesznie się dzisiaj czuję, dlatego że pierwszy raz, odkąd współpracuję z DJI, nie będę miał okazji mówić o urządzeniu, które bezpośrednio rejestruje obraz. Jak pamiętacie, pierwszym urządzeniem recenzowanym przeze mnie od DJI była to kamerka DJI Osmo Action 4, a później były to drony, czyli w sumie są to urządzenia, które samodzielnie rejestrują obraz. Natomiast w dzisiejszym materiale pomówimy sobie o urządzeniu, które pomaga nam rejestrować obraz i pomaga rejestrować ten obraz w sposób bardzo stabilny. A będziemy sobie dzisiaj mówić o gimbalu od DJI, jakim jest DJI RS3. Także jeżeli jesteście zainteresowani dalszą częścią tego materiału, to zapraszam Was bardzo serdecznie. I tak na początku tylko jeszcze taka mała informacja, czym w ogóle ten gimbal jest, bo w sumie duża część osób może tej nazwy nie kojarzyć. Oczywiście osoby zaznajomione z tematem, siedzące w fotografii, filmowaniu, to w ogóle nie ma tutaj jakby o czym mówić, bo oczywiście każdy wie, o co chodzi. Natomiast osoby, które są spoza tego tematu, to zastanawiają się czasami, co ta nazwa tak naprawdę za sobą niesie. Jeżeli chodzi o tą nazwę, to gimbal niesie za sobą to, że jest to urządzenie, zewnętrzne urządzenie, które pomaga nam stabilizować obraz, który nagrywamy naszą kamerą, naszym aparatem. I często zdarza się tak, że wbudowana stabilizacja w nasze urządzenie niestety sobie po prostu nie będzie radziła przy bardziej dynamicznych ujęciach, które chcemy nagrywać właśnie kamerą czy też aparatem. Dlatego w tym przypadku przychodzi nam z pomocą właśnie gimbal, na którego po prostu możemy zamontować nasze urządzenie rejestrujące obraz i cieszyć się o wiele bardziej płynnym ujęciem, które będzie miało znacznie mniejszą ilość drgań i praktycznie później finalny efekt tego wszystkiego będzie znacznie bardziej profesjonalny. Także jeżeli znaczenie słowa gimbal mamy sobie już dzisiaj wyjaśnione na samym początku tego materiału, to możemy sobie przejść dalej do głównego bohatera tego odcinka. W takim pierwszym kontakcie po wyjęciu tego sprzętu z pudełka możemy tak odczuć personalnie, że jest to sprzęt, który został wykonany z naprawdę dobrej jakości materiałów. Na mnie to osobiście zrobiło bardzo dobre wrażenie, dlatego też, że odpowiedni ciężar tego sprzętu, odpowiednie materiały, które czuć, powiedzmy, kiedy chcemy w jakiś sposób, nie wiem, potestować sobie, nazwijmy, całą tą strukturę naszymi, powiedzmy, gdzieś tam palcami, posprawdzać, czy wszystko się trzyma tak jak należy, to muszę powiedzieć, że wszystko trzyma się tak jak należy, bo czasami się zdarza tak, że sprzęt, który kupimy, to w jego ogólnym całokształcie będzie robił dobre po prostu wrażenie, tak? Ale są później na przykład takie elementy składowe, które gdzieś tam po prostu mogą się odznaczać zmniejszoną jakością. Natomiast w przypadku tego gimbala nie zauważyłem czegoś takiego. Ramiona, jeżeli zostały wyważone, osie, które zostały wyważone, nie było czegoś takiego, żeby w trakcie użytkowania na przykład ten poziom, który został ustawiony, gdzieś tam się zdestabilizował. I uwierzcie mi, że na początku, kiedy używałem tego gimbala z aparatem, to jeszcze zanim nauczyłem się w jakikolwiek sposób go obsługiwać, no to ten aparat po prostu kręcił się na tym gimbalu jak na karuzeli i został on naprawdę bardzo <laughs> mocno przetestowany, choćby z samego początku, no i nie zauważyłem, żeby jakieś ramiona, jakieś osie się zdestabilizowały. Także no to świadczy o tym, że jednak po prostu ma to swoją jakość, za którą no, przychodzi nam zapłacić odpowiednią kwotę. Natomiast uważam, że po prostu no, mimo wszystko, mimo takich dynamicznych, powiedzmy, ujęć nieplanowanych przeze mnie, No gimbal zachował się naprawdę dobrze. I co do samego jeszcze gimbala, to jeżeli chodzi o siłę nośności tego urządzenia, to producent deklaruje tutaj możliwość udźwigu do 3 kg. Ja osobiście miałem założony na tym gimbalu swój aparat, czyli Sony A6600 wraz z obiektywem 18-105 f4, również od Sony. Jest to około w granicy 1,5 kg wagi ciężaru i powiem szczerze, że nie było żadnych problemów dla tego gimbala, żeby pracować właśnie z takim ciężarem takiego zestawu. Nie testowałem niczego, co by miało być cięższe dla tego gimbala, z tego też względu, że nie miałem po prostu żadnych urządzeń, które mógłbym do tego wszystkiego domontować i obciążyć ten sprzęt bardziej, ale powiedzmy, że do wagi na pewno 2 kg tu nie będzie żadnych problemów, bo tak jak mówię, mój zestaw, który na tym był zamontowany, radził sobie no znakomicie, nie było tutaj żadnych problemów. Na ekranie właśnie, do którego za chwilę jeszcze przejdziemy i sobie omówimy, to jeżeli sprawdzałem powiedzmy wyważenie osi, czy też obciążenie danej osi, nie było tutaj żadnych komunikatów, które by wskazywały na to, że gdzieś któraś oś pracuje ciężej, ciężej w tym przypadku. Dlatego też, tak jak mówię, myślę, że do 2 kg na pewno tutaj nie będzie problemu właśnie z Waszym sprzętem, aby ten gimbal sobie po prostu dobrze radził. No i tak już wspomniałem wcześniej o tym ekranie, to właśnie gimbal ten charakteryzuje się tym, że mamy tutaj dostępny właśnie ekran, na którym widzimy wszystkie możliwe i ustawienia, i informacje dotyczące tego, co się dzieje właśnie w danym momencie z gimbalem, w jakim trybie pracujemy, czy właśnie stabilizacja jest odpowiednia, czy gimbal jest wyważony i tak dalej, i tak dalej. Mamy tu też możliwość właśnie dostosowania sobie takich ustawień, jak na przykład za co będzie odpowiedzialne pokrętło, które się znajduje właśnie tutaj na tyle tego gimbala. Czyli na przykład w moim przypadku ustawiłem sobie to na zmianę ogniskowej, czyli po prostu przybliżanie i oddalanie. I oczywiście to wszystko możemy sobie też dostosować pod siebie, czy chcemy, żeby to wszystko reagowało bardziej agresywnie, czy chcemy, żeby to wszystko reagowało powiedzmy spokojnie, powoli i tak dalej. Także naprawdę ten gimbal daje dużą możliwość dostosowania tych wszystkich ustawień pod siebie, także każdy, wydaje mi się, znajdzie tutaj coś dla siebie, bo każda, powiedzmy, czy to oś, czy to powiedzmy ruch tym gimbalem, wszystko możemy sobie ustawić w ustawieniach tak, jak nam się to po prostu podoba. I nie ma tutaj powiedzmy czegoś takiego, że są jakieś, nie wiem, trzy predefiniowane ustawienia i tyle. Nie, tu jest wszystko powiedzmy sterowane z poziomu powiedzmy takiego potencjometru, który możemy sobie tam ustawić, co zobaczycie też na przebitkach i później odnosząc się do tego potencjometru, dana powiedzmy jednostka w tym gimbalu tak po prostu pracuje. Albo będzie bardziej płynna, albo bardziej agresywna. Czyli wszystko możemy sobie dostosować do tego, do czego w danym momencie będziemy tego gimbala używać. Natomiast jeżeli chodzi o tryby pracy, w których pracuje ten gimbal, są to trzy podstawowe tryby, w których on tutaj możemy sobie przełączyć takim właśnie suwaczkiem z boku. Możemy sobie je przełączyć, jest to tryb PTV, PV oraz FPV. I nie zagłębiając się po prostu w te tryby, bo wydaje mi się, że to nie ma w tym momencie aż tak dużego znaczenia. Chodzi po prostu o to, że on angażuje w każdym z tych trybów inną oś do pracy. W jednym trybie będą pracowały dwie osie, w jednym trybie jedna oś, a w jednym trybie wszystkie osie naraz, czyli Tutaj powiedzmy tryb FPV angażuje wszystkie osie naraz, tryb PV, czyli ten środkowy, angażuje tylko oś po prostu prawo-lewo, a tryb PTV angażuje oś prawo, lewo oraz góra-dół, tak? Więc po prostu możemy sobie to za pomocą tego suwaczka zmienić i oczywiście możemy to samo zrobić za pomocą ekranu wbudowanego właśnie w tego gimbala. Także sterowanie za pomocą tego sprzętu jest naprawdę banalnie proste, przynajmniej w moim odczuciu, i nie powinno osobie, która po prostu już się zaznajomi z tym sprzętem, sprawić żadnego problemu. I powiem Wam coś, co zrobiło na mnie naprawdę bardzo duże wrażenie, to jest bateria tego urządzenia, dlatego że ta bateria, jak producent deklaruje, wytrzymuje do 12 godzin pracy i powiem szczerze, jest to jak najbardziej realny wynik, dlatego też, że ja nawet nie wiem, ile fizycznie ja bym potrzebował czasu tak z doskoku nagrywając tym gimbalem, żeby ją w praktyce rozładować, bo jeżeli nagrywałbym nim na przykład z doskoku, tak jak to robiłem w chwili obecnej, czyli po jakieś 25-30 minut zabawy, jakichś tam luźnych ujęć i tak dalej, no to ta bateria naprawdę w ogóle gdzieś tam daleko, daleko w pamięć mi odpadała, bo nawet nie myślałem o tym, żeby to ładować. Więc tak na dobrą sprawę, jeżeli byśmy mieli jakiś tam dzień zdjęciowy, dzień filmowy, który wymagałby od nas na przykład, nie wiem, 3-4 godzin ciągłej pracy na tym sprzęcie, to uważam, że można to być jak najbardziej spokojnym o to, że ta bateria po prostu wytrzyma i nie będzie żadnego problemu, a nawet wydaje mi się, że wytrzyma sporo więcej. Oczywiście też to wszystko zależy od tego, jaki ciężar sprzętu będzie nałożony tego gimbala, jakie osie będą angażowane do tego, żeby ten gimbal pracował. Natomiast jeżeli chodzi o baterię, to jest to naprawdę świetny twór i świetna część składowa tego urządzenia. Także tutaj naprawdę brawo DJI, jeżeli chodzi o baterię. Można tutaj się tym pochwalić, bo no dzięki temu można na tym urządzeniu naprawdę dużo, dużo czasu korzystać i cieszyć się tym, że nas po prostu raczej nie zawiedzie. I oczywiście jak to w przypadku DJI, urządzenie zazwyczaj jest łączone z jakąś aplikacją, która pozwala nam jeszcze wyciągnąć więcej z tego urządzenia. I tak samo jest w przypadku tego gimbala. W tym przypadku mamy tu aplikację DJI Ronin, w której powiedzmy możemy korzystać naprawdę w bardzo przystępny sposób i oferuje nam ona jeszcze dodatkowo inne funkcje, aniżeli to, co możemy spotkać typowo już w urządzeniu. I też można nam ułatwić po prostu robotę, bo mamy tutaj na przykład takie tryby jak na przykład timelapse. Możemy sobie tutaj wykorzystać nasz telefon do sterowania gimbalem. Jest to opcja Force Mobile, która po prostu pozwala na to, że telefon teoretycznie przejmuje kontrolę, nazwijmy to, nad gimbalem, czyli jeżeli skręcimy telefonem w prawo, gimbal skręci się w prawo, skręcimy telefonem w lewo, gimbal skręci się w lewo. Także to jest też dosyć ciekawa opcja. Mamy tutaj oczywiście opcję wizualnego joysticka, czyli z poziomu telefonu możemy sobie wymusić taki joystick, który jest fizycznie zamontowany właśnie na gimbalu. DJI, jeżeli chodzi o aplikację do ich urządzeń, to jest naprawdę przemyślane w tym, co robi, dlatego że po prostu działa to raz, że płynnie, nie wywala takich nadmiernych błędów, a przynajmniej nie są one częstym jakimś objawem po prostu ich aplikacji, które się łączą z urządzeniami, a przynajmniej ja nie zauważyłem tego, testując czy to właśnie kamerkę od DJI, czy to właśnie testując drony, czy też w tym przypadku testując właśnie tego gimbala. To uważam, że te aplikacje są jak najbardziej stabilnymi tworami, które DJI od siebie wypuszcza, więc tutaj jak najbardziej jest to też na bardzo duży plus, bo możemy sobie uwolnić nasze ręce i sterować naszym sprzętem tak naprawdę z poziomu aplikacji mobilnej na naszym telefonie. Tak więc jeżeli czasami się zdarzyć może coś takiego, że potrzebujemy, nie wiem, tego gimbala położyć w miejscu, w którym nie jesteśmy w stanie manewrować naszymi fizycznymi gestami, fizycznymi ruchami. Możemy to spokojnie sobie wrzucić w aplikację i z aplikacji po prostu sobie bez większego problemu z tym wszystkim radzić. Ale jest też moja taka jedna uwaga, którą ja bym zwrócił wszystkim użytkownikom tego gimbala i być może komuś takie coś się zdarzyło, być może nie, być może jest to tylko przypadek, który zdarzył się mi, ale uważam, że ta śrubka, która się wkręca do aparatu, w gwint od aparatu, jest czasami dosyć niebezpieczna, tak bym to przynajmniej określił. Dlaczego? Dlatego, że był taki moment, w którym wkręciłem tą śrubkę w aparat i zawsze to robię naprawdę do dosyć mocnego oporu wkręcam to, żeby wiedzieć, że to się wszystko trzyma tak jak należy, bo nic, co na tym jest, to nie jest tanie, ani aparat, ani gimbal. Więc dla bezpieczeństwa zawsze dokładnie to sprawdzam. I w tym momencie też wydawało mi się, że to wszystko się poprawnie trzymało. No i w sumie co? Stópka wkręcona, montuję w gimbala, aparat się trzyma, nie ma żadnego problemu. Odpalam gimbala, próbuję tam powiedzmy sobie ustawić jakieś ustawienia. Nagle wykonałem jakiś ruch, który spowodował, że ten jakby aparat się, tak można powiedzieć, przekręcił powiedzmy do boku i nagle aparat poszedł. Na szczęście to wszystko działo się na łóżku, więc jakby tu miałem całe szczęście, że się z aparatem totalnie nic nie stało, bo spadło on po prostu zaraz na poduszkę z wysokości tam, nie wiem, 15-20 cm powiedzmy od tego jakby, ile on powiedzmy zleciał, także tam tak naprawdę to nie było żadnego skutku negatywnego do tego aparatu. Natomiast jest to taki powiedzmy dla mnie alarm w głowie, taka pewna czerwona flaga, która sprawia, że po prostu trzeba jeszcze więcej powiedzmy naszej uwagi przyłożyć do tego, jak wkręcamy takie właśnie śrubki do naszego sprzętu, żeby po prostu go nie zniszczyć. I wydaje mi się, że tutaj, albo może to jest przypadek tylko w tym sprzęcie testowym, który ja otrzymałem, natomiast wydaje mi się, że ta śrubka jest nieco tak jakby inaczej wyprofilowana, aniżeli na przykład inne śrubki, które mam z innych urządzeń, na których montuję swój aparat. I być może to spowodowało, że gdzieś tam ona się wysunęła z tego gwintu w aparacie i ten aparat wyleciał. Także tutaj bym na to zwrócił uwagę, jeżeli montujecie właśnie tą stopkę w waszym aparacie, sprawdźcie naprawdę dwu-, trzykrotnie, czy to wszystko się dobrze trzyma, bo no chcący, niechcący możecie sobie zniszczyć po prostu sprzęt. Szczęście w nieszczęściu było takie, że nie stało się tak naprawdę nic, natomiast no jadłem się po prostu w tym momencie tylko i wyłącznie strachu. Ale takie coś się może czasami zdarzyć w sytuacji, w której no niestety podłoże nie będzie miękkie albo tak blisko do podłoża nie będzie i no niestety nasze urządzenie nagrywające może ulec totalnemu zniszczeniu. No i reasumując cały ten sprzęt, podsumowując wszystkie moje myśli dotyczące tego urządzenia, to uważam, że jest to naprawdę kawałek dobrego sprzętu, który pozwoli nam podnieść jakość naszych filmów i przenieść je na wyższy poziom. Ktoś, kto na ten sprzęt się zdecyduje, zakładam, że po prostu będzie z tego powodu też zadowolony. Dlatego też, że nie zauważyłem tu większych problemów w związku z tym urządzeniem, oprócz tej stopki, o której mówiłem wcześniej. Natomiast jeżeli chodzi o resztę tych rzeczy, o pracę ramion, o pracę tych wszystkich osi, o sposób stabilizowania się tego gimbala, o sposób wyważania tego wszystkiego. No nie zauważyłem tutaj jakichś większych problemów, nic tutaj jakby nie komunikowało mi tego, że jest coś nie tak z tym urządzeniem. Komunikacja między aplikacją a gimbalem i między gimbalem a aplikacją w sposób bezprzewodowy działała niemalże perfekcyjnie. Nie zauważyłem tutaj jakichś opóźnień, nie zauważyłem tutaj jakichś komunikatów, które mówiłyby o tym, że coś jest nie tak. Po prostu łączyło się to od tak, od pstryknięcia palcem, no ale w sumie wszystkie urządzenia, które używałem wcześniej od DJI, tak też po prostu działały, więc tutaj w tym przypadku, jeżeli chodzi o to, to zazwyczaj na chwilę obecną spotykałem się z tym, że działało to po prostu bezbłędnie. A na koniec dodam od siebie tylko tyle, że dzięki raz jeszcze DJI Polska za udostępnienie mi właśnie waszego kolejnego sprzętu do testów. Wam, moim odbiorcom, dzięki śliczne za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że przypadł Wam do gustu. I jeżeli ktoś się zastanawiał nad wyborem gimbala, stabilizatora obrazu, to jeżeli mój materiał w jakiś sposób mógł pomóc w tym, żeby podjąć decyzję na temat tego, co wybrać, to chętnie zapoznam się z tą informacją w komentarzu, także sekcja komentarzy jest Wasza. Jeżeli materiał Wam przypadł do gustu, to nie zapomnijcie zostawić pozytywnej oceny. Oczywiście na krytykę jestem jak najbardziej otwarty. No i zapraszam też do subskrybowania mojego kanału, bo będzie w przyszłości po prostu pojawiało się znowu pewnie więcej materiałów dotyczących sprzętów foto oraz wideo. Także tak by to wyglądało. Także dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!